Hej, ja jestem Dominik, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj widzicie jest ze mną Paweł!
Jej! Long time no see.
Dokładnie to chciałem powiedzieć.
On też jest.
Już dawno nie było takiego odcinka, gdzie w sumie nagrywaliśmy coś razem, a tym bardziej nie było u mnie takiej typowej tak zwanej kanapówki. Serio, nie wiem, jakoś kiedyś mam wrażenie, że dużo takich odcinków pojawiało się u mnie na kanale, a w ostatnim czasie prawie wcale.
To były moje ulubione. A teraz mamy fancy kanapę.
No właśnie. Tak. Ogólnie ja też lubię oglądać kanapówki u innych osób na kanałach i mi się to bardzo przyjemnie ogląda i w sumie nie wiem, czemu tego nie było, więc jeżeli takie odcinki również wam się podobały, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, jeżeli będzie ich dużo, to myślę, że będzie więcej takich odcinków na moim kanale, bo to się przyjemnie nagrywa, to się przyjemnie ogląda i ogólnie wszyscy są zadowoleni. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie po tytule, będziemy zgadywać influencerów po ich, uwaga, głosie. To wy zdecydowaliście, że właśnie po głosie będziemy zgadywać. Dodałem na swój kanał nadawczy ankietę, w której mogliście zadecydować, czy zgadujemy po emoji, po zdjęciach, po głosie. No i wybraliście po głosie, więc trochę inspirujemy się tutaj fusialką i dzisiaj będzie taki challenge. Mamy tutaj przycisk czerwony detonacji. Osoba, która pierwsza naciśnie, może odpowiadać na naszą tutaj zgadywankę. No i zapomniałbym o najważniejszym. W dzisiejszym odcinku nagrodą jest 100 zł. Więc nie przedłużajmy, czas start!
Ponieważ się trochę zatęskniłam.
Co?
Jeszcze.
Co to mówi?
Jeszcze raz?
No.
Tak.
Ponieważ się trochę zatęskniłam.
Trochę zatęskniłam. Kto mógł zatęsknić?
Ale ja nie skupiaj się na tym, co mówi, <laughs> tylko kto.
Kurde, znam ten głos.
Mi się kojarzy, że to jest ktoś super młodziutki.
Czy to jest Machunik?
Andziaks?
Jeszcze raz?
No.
No.
Ponieważ się trochę zatęskniłam.
Fausti?
Naprawdę?
<laughs>
Nie! No właśnie, ja też się nie zgadzam, Blaze, masz rację.
On się zgadza, on się cieszy.
Jeden punkt dla Pawła, lecimy dalej.
Ponieważ się trochę zatęskniłam za tym formatem, nie będę ukrywała.
Nie jestem jakiś, kurde,
Wojtek Gola!
Tak, ja wiedziałem, to chciałem to samo zrobić. Czemu tak szybko klikasz? Blaze, musisz się uspokoić, bo nie damy rady nagrywać, piesku.
O to chyba tu chodzi. No ale to są zbyt duże emocje dla niego.
No, niesamowite dla mnie też, bo wiedziałem tą osobę. 2-0.
Nie jestem jakiś, kurde, miliarderem.
Dobry vibe, jedziemy na siłownię, robimy dzisiaj wszystko.
Andziaks. Jak nie?
To nie Andziaks?
To ono brzmiało identycznie.
Brzmiała jak Andziaks, no. Dawaj dalej.
Dobry vibe, jedziemy na siłownię, robimy dzisiaj wszystko.
Julitka z The Genzie.
Ale też myślałem o tym, bo podobne. Jeszcze raz.
Dobry vibe, jedziemy na siłownię, robimy dzisiaj wszystko, co mam do zrobienia.
Czy to jest Julia Machunik?
Nie, czekaj, ja wiem, kto to jest. Nie puszczaj teraz.
Ona w ogóle ma na imię Julia?
Natsu. Znam ten głos. Nic mi to nie mówi.
Poddajecie się?
Poddajemy się, no.
No, chyba tak.
Lila Janowska.
Kurde.
Ja nie znam jej głosu, aż tak nie wyświetla mi się nigdy.
Ja nie pomyślałem o niej w ogóle jakoś, nie wiem, ale faktycznie teraz bym wiedział, no. No dobra, sfailowaliśmy tym razem.
Trochę tak.
Dobry vibe, jedziemy na siłownię, robimy dzisiaj wszystko.
Ciekawe, czy ta szafka w ogóle mnie utrzyma mój ciężar. Mam nadzieję.
Nie! Budda? <laughs> Kurde, wiem, Nie wiem, tak pomyślałem.
Czemu?
Jeszcze raz.
Nie, stop. Myślę. Nie wiem, jeszcze raz. <laughs>
Ciekawe, czy ta szafka w ogóle mnie utrzyma mój ciężar. Mam nadzieję.
Szafka, żeby ciężar im nadzieja.
Nie znam tego głosu. Nie, serio, ten głos w ogóle mi nic nie mówi. Blowek.
To miałem w głowie dokładnie. Leksiu? No nie wiem, no strzelam, nie?
Ciekawe, czy ta szafka w ogóle mnie utrzyma mój ciężar. Mam nadzieję.
Nie mam najmniejszego kurde pojęcia.
Świeży.
Nie.
Dobra, kto to był?
Kebab!
Kebab przyjechał. Mamy kolejny fail, ale to totalnie brzmiało jak czajnik.
Ciekawe, czy ta szafka w ogóle mnie utrzyma mój ciężar. Mam nadzieję.
Taki dzień.
Magda Gessler.
Chciałem to samo powiedzieć, ale nie byłem pewien. Czemu ty tak szybko odpowiadasz, nie dasz mi się skupić?
No bo to jest charakterystyczny głos.
Ale ja wiedziałem, że to ona.
No to
znowu. No bo nie wiem, myślałem jeszcze.
Taki dzień.
Mega bad bitch.
Jacqueline!
Nie, ale ona tak mówi.
Totalnie to Jacqueline była.
Jeszcze raz.
Mega bad bitch.
Who's bad bitch? Naprawdę to nie była Jacqueline?
Właśnie głosem mi nie brzmiało jak Jacqueline, ale słowami mi brzmiało jak Jacqueline, że ona by to powiedziała.
Doda.
Ale mocne, nie pomyślałbym.
No ja też nie. No.
Monika Kociołek.
Ale to w ogóle nie jej głos, no.
Jestem Mona, mów mi Mona Lisa.
Daję ci jeden punkt.
Dziękuję.
Mega bad bitch.
Pamiętajcie, żeby się smarować filtrem.
Świeży. Yes! <laughs> Dwa punkty zapisuj. No tuj tam! Mamy teraz remis, a nie jeszcze jeden.
Więc pamiętajcie, żeby się smarować filtrem.
Dupka puchata, du, du, dupka puchata zgryzie mnie.
Julka Żugaj?
Nie, <laughs> co ty?
Dupka puchata, du, du, dupka puchata zgryzie mnie.
Strasznie dziwne.
Nie przypomina mi to niczyjego głosu. Doda. Jas, bo ona ma pieska teraz i robi wywiady z nimi w ogóle. Dupka puchata, to dupka puchata. Jas!
Ej, mamy remis teraz.
Mamy remis, ja się rozkręcam, słuchajcie, obudziłem się.
Dupka puchata, du, du, dupka puchata zgryzie mnie.
Plany jak to plany, czasem się zmieniają.
Nie wiem, myślę.
Jeszcze raz.
Plany jak to plany, czasem się zmieniają.
Julitka?
Kartonik. Nie wiem, kto to jest.
Julia Machunik. Czekaj.
Nie powtarzaj po prostu tego, co już mówiliśmy, tylko...
Dłuższy fragment.
Dobra.
Plany jak to plany, czasem się zmieniają. No i tak nam się tutaj spodoba.
Jacqueline.
To była Jacqueline? Nie! O nie, ale przypomnę, nie zgadłem psia psi.
Bo to był taki fragment, w którym ona nie brzmiała jak ona.
No właśnie nie brzmiała do końca jak ona.
Plany jak to plany, czasem się zmieniają.
No wiedzą, jak zrobić te krewetki, one są bardzo dobre.
Julita. Nie!
Natsu!
Tak!
Totalnie! Byłem pewien, że to Julita była z Genzie.
Od razu to brzmiało jak Natsu.
Weź mi to puść jeszcze raz.
One są bardzo dobre ogólnie tutaj zawsze.
O, tutaj już wiadomo, że tak.
No to jest totalnie Natsu.
Tutaj tak, ale na początku miałem wrażenie, że Julita.
Oni w Somolino wiedzą, jak zrobić te krewetki, one są bardzo dobre ogólnie tutaj zawsze.
Można tutaj troszeczkę się wyszaleć.
Boże. To jak lektor.
W ogóle nie mam pojęcia.
Wyszaleć się. Jeszcze raz.
Można tutaj troszeczkę się wyszaleć.
Książulo. Jakiś taki ciężki męski głos.
To nie jest youtuber. To jakiś poważny pan. Niepoważny pan? Każdy się śmieje, to niepoważny.
Ale nie jest to taki młodziutki youtuber.
Nie, to poważny pan, mówię ci.
Dawaj dłuższy fragment, no.
Dłuższy, no.
Co ty za układ robisz?
Kaszel dance.
To co w reklamie, to prawda, no. Można tutaj.
Shio.
Ten od Bloka, Yuri.
Nie. Blowek!
Kurde! Byłem blisko, powiedziałem, że nie!
Nie zrzucaj mnie, bo ci kopię w czoło.
Ale to ja powiedziałem Blowek!
Nie, ty powiedziałeś ten od Blowka.
No nie!
Można tutaj troszeczkę się wyszaleć.
Mam wadę wzroku, więc noszę soczewki na co dzień.
Wersow.
Wadę wzroku, więc noszę soczewki na co dzień.
Głoski typu sz, ć, ć. One tak szeleszczą.
To ja nawet nie usłyszałem nic.
Monika Kociołek?
Głoski typu sz, ć, ć. One tak szeleszczą.
Julia Kostera. Sylwia Lipka.
Andziaks! To Sylwia?
Sylwia nienawidzi, jak coś jej szeleści.
Daję ci jeden punkt.
Dobra, rozkręcam się.
Głoski typu sz, ć, ć. One tak szeleszczą.
Tu pierwszy gryz dużo lepszy.
Ten od książula ziomek.
Książulo. Jawor.
Zostaw to.
Tu pierwszy gryz dużo lepszy. Trochę ostrości.
Kacper Błoński. Jas! Ten drugi fragment to był totalnie Kacper Błoński.
Tu pierwszy gryz dużo lepszy. Trochę ostrości.
Ale kwaśna ta wiśnia. Ale kwaśna! O Jezu!
Julitka?
To jest z YouTube'a? Kurde, bo kojarzę ten głos bardzo dobrze.
To kwaśną.
Jeszcze raz.
Ale kwaśna ta wiśnia. Ale kwaśna! O Jezu!
Znam ten głos i znowu to jest coś, że znam, ale nie wiem.
Strasznie mnie to denerwuje, że nie wiem.
Ja znam ten głos.
Żanet Live?
Wera od Czajnika. Julka od Czajnika.
Zostaw, ja wiem. Murciks. Ta laseczka Stander. Tam jest jakaś w ogóle?
Jeszcze raz.
Ale kwaśna ta wiśnia. Ale kwaśna! O Jezu!
JJK!
Bez kitu, ale mówiłem, że znam ten głos, że kojarzę.
Tak się rozkręcamy.
No, <laughs> stąd wyjdziesz? Dobra, ja wbijam tutaj i jazda. Jestem gotowy.
Cały czas tu siedziałeś.
Ale kwaśna ta wiśnia. Ale kwaśna! O Jezu!
Jak teraz spojrzałem na chłopaków, to przypomniało mi się, że
Nie!
Citrox.
Nie, ja to Wiedziałem! Już czwarty raz.
Jak teraz spojrzałem na chłopaków, to przypomniało mi się, że...
Przynajmniej, słuchajcie, mogę mówić normalnie, nie muszę się drzeć.
To ostatnio było w jakimś odcinku, nie?
Znam ten głos bardzo mocno. Pola Sieczko. Jeszcze raz.
Przynajmniej, słuchajcie, mogę mówić normalnie, nie muszę się drzeć.
Te słowo przynajmniej mi przypomina kogoś.
Ma fashion.
Nie wiem.
Odpowiedź?
Tak.
Nagrywa z chłopakiem.
Jak Leosia?
Marlena Sojka. Nie widziałem ani jednego jej filmu. Ani jednego.
W ogóle bym nie powiedział, że to ona.
Przynajmniej, słuchajcie, mogę mówić normalnie, nie muszę się drzeć.
Chciałyśmy mieć z dziewczynami, z moimi przyjaciółkami taki girls night out.
Jeanette?
Andziaks.
Nowak, nie Ola, tylko ta druga. Jeszcze raz.
Chciałyśmy mieć z dziewczynami, z moimi przyjaciółkami taki girls night out.
Young Leosia. Jestem coraz bliżej Pawła, ale dalej nie, więc muszę Ile?
bardzo daleko.
Z 3-4 punkty masz przewagi.
5.
Co ty gadasz? Teraz ja zgaduję wszystko do końca, Paweł nic. Jazda.
Chciałyśmy mieć z dziewczynami, z moimi przyjaciółkami taki girls night out.
TikToks. TikToki z jaskini.
Multi.
Wiedziałem!
No i co jest?
Pół sekundy mi zabrakło, bo żeś tu rękę już wsadził. Nie możesz tak robić.
Ty zrobiłeś tak.
No ja robiłem tak, a ty trzymałeś tak.
Się skrada się jak pantera różowa.
TikToks. TikToki z jaskini.
Wiesz, ja mam dużo znajomych w branży.
Stop.
Ja wiem. Nie, nie masz.
Można.
Mówisz albo nie.
No powiem zaraz.
No tak, ja już wiem. Proszę, ja wiem.
No już nie pamiętam tego głosu.
Julka Wieniawa. Nie,
nie fair. Bardzo nie fair. Zatrzymałem, bo chciałem się chwilę skupić i ty mi zacząłeś gadać, żebym nie słyszał, co to było.
Ale to najpierw się skup, a później
Ale wiedziałem, kto to jest, więc chciałem powiedzieć. Tylko że przetworzyć w mózgu. Nie, to było bardzo nie fair.
No nie.
Wiesz, ja mam dużo znajomych w branży.
Tak można się przez takie rzeczy zabić.
Jasper. Dopisuj punkta, nie siedzisz.
Ja nie zdążyłem usłyszeć.
Ostatnie dwa?
Czekaj.
To już nie mam szans nawet.
Nie, już przegrałeś tak.
To robimy teraz po dwa punkty.
Tak można się przez takie rzeczy zabić.
No weźmiesz, nie? To ma tak leżeć właśnie.
Co? Nawet nie słychać, co ta osoba
To brzmi jak szum z ulicy.
Bełkot jakiś. Weź tą rękę stąd.
Chciałem poprawić.
No weźmiesz, nie? To ma tak leżeć właśnie.
Nie mam zielonego pojęcia.
Mega trudne.
No weźmiesz, nie? To ma tak leżeć właśnie.
Uczciwy Krzychu.
Patec.
Michu. Wiem.
No to mów.
Tylko nie wiem, jak on się kurczę nazywa, ale pan...
Wiem, ale nie wiem, jak się nazywa.
Operatorem albo montażystą był. Nie wiem.
Był kamerzystą.
No, wciaks.
Przemek Pro.
Przemek Pro?
W ogóle nie brzmiał jak Przemek na tym nagraniu. W ogóle.
Dam ci 2 punkty, ale to jest... Steel, brakuje ci 3 punktów, żeby być ze mną na remisie.
No to robimy teraz za 3 punkty.
Nie!
No także albo ty wygrywasz, albo robimy remis.
To ja jeszcze
Nie, no dobra, 3 punkty teraz, o 3 punkty.
To weźmiesz, nie? To ma tak leżeć właśnie.
Zobaczcie, jakie słodkie na klucze to jest chyba.
Andziaks. <laughs> Kurde, nie miałem przeszukać, to po prostu ją da, bo ją lubię, a jeszcze jej nie było.
Zobaczcie, jakie słodkie na klucze to jest chyba.
Czemu nie ona? Hania.
Bożeż ty mój, to nie na mój łeb.
Zobaczcie, jakie słodkie na klucze to jest chyba.
Julka Żugaj.
Naprawdę? Nie!
Zobaczcie, jakie słodkie na klucze to jest chyba.
Przegrałeś 5 punktami.
Jest mi strasznie smutno, ale oficjalnie przekazuję ci 100 zł.
6. Z Monopoly to wyjąłeś?
Nie, prawdziwe są, wygrałeś. <laughs> Dzięki za oglądanie, bye!